Tej strony Nathan z kanału Em3tix. Dzisiaj sobie nagram coś takiego jak Nightmare Mode, czyli to nie jest mój Roblox. Nie wiem za bardzo, o co tu chodzi, ale widziałem, że dużo ludzi to nagrywa. A czekajmy, czy jestem sam, czy z kimś. No nie jestem sam. Dobra, pojedynczy agent. O kurde. Ścisę sobie dźwięk. Pomijam. Dobra, zobaczmy. Co ja mogę tutaj zrobić? ID jakieś? O, tutaj są ludzie. Dawid Budownicy. O, z okazji nie ten. Jak miał Bob Budownicy? Chyba tak. Bob Budownicy. No nie, on był, więc. Chwila, co? Pomiń osobę? No tak, może przejść. Co się stanie? A nie blokada. Mogę kliknąć blokadę? Ja nie mogę kliknąć blokady. Musiałam odpowiedzieć mamie na pytanie. Tutaj jest noob jakiś. Dobra, to jest ten. To co ja mam zrobić tutaj? O, ale muszę włączyć. I tutaj jest jakiś 1188. To tutaj muszę wpisać to? Do jakiegoś kota będę dzwonić. Dobra, witaj skontaktować. Nie chce mi się czytać. O, kot psy Akademia Kotów. Wow! Dobra, możesz kontynuować swoją pracę. Cześć. On chyba tutaj jest, no bo nie ma żadnej dziwnej twarzy. Zobaczymy. Krik stwórz. Craig Blocks. Dobra, odcinek 2. Dobra, leć, chłop. A tak byśmy włączyli nas inną. Dobra, chłop, ty idziesz. Nara. Dobra, dzwonimy do kota. Ciebie nie ma, nara, chłop. Sorry, że przerywam, ale subskrybujecie ten kanał? Tak, to możecie kontynuować. Ui. Dobra. Możesz kontynuować swoją pracę. O kurde, wiatrak by mi się popsuł. A wygląda na normalnego. Miss Majka. Zapraszamy? ID można sprawdzić jakieś? Któregokolwiek z imsy. No nie wiem, jakie ma ID niestety. Dobra. Nazwa Miss. Nazwisko Mike. K. Dobra, więc. A jak ma on imię? Miss Mike? Tutaj Miss Majka. Dobra. 303. On ma 303. Dobra. Ty lecisz? Nie no, tutaj będzie długo. No, sus. On przed chwilą weszedł do apartamentu. I nie ma takiego chłopa jak ty właśnie, więc. Papa, nubie. On wygląda mi na nuba.
<laughs> Gdybym tak zrobił, a kiedy nie da się. 1188. Co? O, jest. Wszystko jest zrobione. Idź, możesz kontynuować swoją pracę. Tak, co teraz? Czy ten sep jest normalny? Jego nawet tutaj nie ma na liście. O, chyba na coś klikłem. Czy on jest z filmu Ratatouille? Nie, nie, no dobra, pomiń osobę. O kurde, czemu pomiń osobę? Co ja robię? Przecież jego tutaj nie ma. Zobaczmy, co na pewno. No jego tutaj nie ma przecież. A pierwsze piętro tutaj jest ten. Odcinek. O, jest! Franciszek Milkman. A jak ty masz na imię? Franciszek Mlecarz. No, Milkman, a tam jest Mlecarz, więc to nie da. 8, 8, 9, a kończy się na 8, 8, 9, 8, 8, 9? 8, 8, a tutaj nie ma. Apartament 102, a tutaj jest apartament 102. Dobra, masz iść. Cześć. 3, 1. Już znam tą, no dobra, nie chce mi się. Łysy. Łysy, nie wolno tak mówić. Uśmiechnięty, niebieska koszula. Ej, co ma niebieską koszulę? Dobra, widać, że noob, więc idziemy. No dobra, wygląda normalnie. Nie chce mi się patrzeć, leć chłop. Dobra, ciebie w ogóle musimy już pominąć. <laughs> Nara, chłop. 1, 1, 8, 8. W ogóle ja spróbuję to wpisać. Poczekać? Dobra, wpisuję i patrzymy. Czekaj. 1, 1, 8, 8. 8, 8. Zobaczymy, dzwonię. Kurde, nie widać tego, ale dzwonię. Nie wiem, co to było. A jeśli tam mi ktoś... Ej, jest taki numer. Ej, nie no, przesada teraz. Mam nadzieję, że nie oddzwonią. Siema, siema, dodzwonię się do kotów? Nie, dobra, to nara. Pip. Dobra, dołączam się znowu do gry, ale Ale istniał taki numer. Ciekawe mnie, czy to była policja, co to było. That's not my Robloxian. Dobra, Nightmare chcę teraz próbować. A widać mega Nightmare. Cześć. O, trochę zły jesteś, chłop. O, haja, super Nightmare. Ty jesteś 2. Dobra, 2, 0, 4. Bekonu. Włosy z bekonu. Tak się nie mówi. A Jan Wizard. A to jest Jon Wizard. Dobra, nara, chłop. Pyk. Jeśli bym źle użył niby tego, to co by się stało? A co jakbym jednego przypuścił? Zaraz to zobaczę. Coś. Załatwione. Nie dzwońcie pod nas numer już nigdy. Dobra. Dobra, sobie idź. Nie, ale tamta była beka. Cześć. Das. On chyba jest dobry. Zobaczmy. Denis. Codziennie. Pod jakim w ogóle jesteś tym? Co? Czemu nie Killis to jest z tego Murder Mystery? Nie, on jest dobry. Daily Denis. Ale my zrobimy specjalnie ze źle. Zobaczymy, co się stanie. Pyk, 8-8. Nie no, beka była, co się tam stało. Ktoś dzwoni? Siema, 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 siema. Jesteś kotem? Zabierz Robloxiana. A wiedziałem, że się tak stanie. Aha. Aha. F! Dobrze, że nie minus. A na plus to jest? Napiszcie w komentarzach, czy to jest plus. A, ja bym dalej poszedł. O, niestety. Nie jest zawsze jak chcesz. A ja się z wami teraz żegnam, no i adios amigos.